Z tej strony Filip, dzisiaj nagrywamy Survival Disney, Disney Disaster, tak to się nazywa. Filmik jakoś się skasował, nie wiem dlaczego. Nagrywamy kolejny, aby to właśnie zastąpić. I nagram odcinek po odcinku. Tak normalnie, tak, że nagrałem właśnie teraz odcinek i on się wrzuca. I teraz nagrywam kolejny. Dlatego może będzie się tak klakowało. To jest mój skin. Taki sobie zrobiłem. Dostałem Bobux. I dlatego takiego mam skina. Napiszcie, czy ładny. Napiszcie. Ale dla mnie ładnie wygląda. Ładnie. Tak dla mnie jest. A dla was napiszcie. Jak, jak napiszecie ładnie, to dam wam serduszko. Serduszko. I będzie mi bardzo miło. Tutaj mamy swojego kompana, małego ludzika. No cześć, no cześć Stanowski. Tak się nazywa. Stanowski. Stanowski i będzie się nazywał tak, Stanowski. A my za chwilę będziemy zaczynać. Ale na razie co się dzieje? Nic nie widać, nic nie widać. Ech. Halo, co? Co się stało? A, bo ja skoczyłem. Dobra, dobra, trzeba pójść, trzeba pójść. O, tylko oni wygrali. Tylko oni. Tobi, Tobi, tak jak Tobias. Sk- Niesamowite życie Gumballa. Obejrzcie tą bajkę. Zainstalujcie i zrobicie Cartoon Network. Polecam. Polecam też Vito i Bella. I Screamiego. Tych youtuberów. Wejdźcie do nich. I Żelaznego. Żelazny też jest fajny. Dobra, zaczynamy! Biegniemy! Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczka i komentarza. I tak bardzo fajnie będzie. Jak nawet obejrzyjcie. Coś jest. Coś jest. Co się dzieje? <gasps> Tu jest jeszcze wejście na dach. A! Dobra, jesteśmy w domku. Jesteśmy bezpieczni. O nie! Coraz mocniej wieje. Pomocy, naprawdę. Sztorm. Anfli. A!
Jezu. A! Szybko! Nie! Nie! Spadłem z góry! Trzeba jeszcze raz biegnąć. Na dach! Może nas wywiać. Musimy uważać, widzowie, musimy. Ja jestem odważny i, i wszedłem na dach. A inni to nie wiem. Ale straciłem trochę życia, bo spadłem. Auć, zapomniałem. Dawno to nie grałem. Dobra, idziemy. Dobra, dobra, już tutaj jesteśmy w domku. Dobra. O nie! Wieja! Wywiewa nas! Eh, dobra, szybko. Musimy wygrać. Gdzie? A! Spadłem! No nie! Akurat dlaczego to? Niedługo wie, że mam urodziny trzydziestego czerwca. Ży- życzcie mi wszystkiego najlepszego i zostawcie lajka w górę. A, widzicie? Moja nazwa Filip Killer jeden trzy dwa. Tak. Sorry, że tak piszczałem. Przyzwyczaiłem się do głosu dziewczyny. Ale co z tego? Co mi... Z... Ale please, nie zostawiajcie, ale nie zostawiajcie lajka w dół. Tu nie zostawiajcie. To jest jumpscare. To jest jumpscare. To jest jumpscare, naprawdę. Dobra, idziemy. A to... A dobra, idziemy na, na tą wieżę, ona jest najwyższa. Ech. Dobra, idziemy tu. Dobra. A! A! Au, auć, to bolało. To bolało. Dobra, idziemy. Idziemy. A, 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 a. Próbujemy, próbujemy tutaj przejść. Dobra, idziemy. Idziemy na samą górę. Idźcie! O, prawie spadłem. Ech. Idziemy. Musimy... Wulkan! Wulkan! O nie. Musimy zejść. Zejść. Jezu! Wulkan! Jak trafi nas, to już nie żyjemy.
Więc musimy się schować. Musimy się schować do domku. O nie! To już wulkan trafił! Gdzie jest ten wulkan? Tam! Klocki spadają! Nie, widzowie! Chyba przegramy. Może. Lubię Minecrafta. No, siema, lubię Minecrafta. Ja też lubię Minecrafta, bo mam go kupionego. Elo. A, dobra. Musimy to wygrać. Musimy, widzowie. O nie, to jest... Musimy być pod dachem. Pod dachem tutaj. Dobra. Nie wiem ile już... Ile jest osób na mapie? Dobra. Dobra. Tutaj uderza. Jest. Trochę osób zginęło, ale mało. Sensei. A nie, nie, no. Elo. Mm, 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 mm. Idziemy. Idziemy. Mm, mm, mm. Dobra, teraz będziemy... Teraz tak może. Ale ja tak nie wytrzymam, naprawdę. O. No nie, za sto, za osiemset Robux nie. Nie kupię tego, chociaż że mam Robuxy. Haker! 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 Ja nie mogę, ja muszę grać tak, ja muszę. Dobra. E, e, chyba na strych trzeba pójść. Tutaj pamiętam, że był strych. No jest strych! O, dzięki! Dzięki, że mnie podrzuciła. Tutaj trafi... Ale ja dlaczego mam tak mało życia? Fire! Lista. Fire! Ogień. Gdzie jest ogień? Dobra, gdzie jest ogień? Naprawdę. Au, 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 bolało. Dobra, idziemy. Ale nie ma żadnego fire. Naprawdę? Ktoś się chował w, drze w drzewie? Dobra, chowam się w drzewie. Już mnie nikt nie widzi.
Ech. Dobra, to jestem ja. Drzewo. Nie, no opłacało się wyjść z domu. Naprawdę się opłacało. Bo drzewo, drzewo to jest najlepsze miejsce do ukrycia. Opłacało się. Dobra, szyb, dobra, szybko. Idziemy. Nie. Nie. Jezu. A. To są ogniste, to są ogniste części. To są ogniste części. Wszyscy wygrali. Juhu! Juhu! Jumpscare. Jumpscare. Dobra. Tutaj ile trwa odcinek? dziesięć minut. Aaaa, zobacz. Living like cave? Nie wiem, co to jest. Nie umiem angielskiego. <laughs> W tor wyścigowy! Wyścigówki! Wyścigówki! Skąd tutaj się wzięły wyścigówki? A! Dobra, idziemy. Jedziemy. Jedziemy. Jedźcie. Nie! Jedziemy. Jedziemy już. Dobra. Jedziemy z nim. Flashwood, wood, flashwood. Dobra. To jest burza. Ale pisie. Dobra, idziemy, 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 szybko iść. No to jest Flashwood. Dlaczego to się nie pojawiało? Dobra, widzowie. Żegnajcie, pa pa.